Siemano, z tej strony Hasek i w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować nasz kanał, znaczy mój kanał, ale oczywiście będę nagrywał z bratem, który prawda nie gra w Minecrafta, ale, ale będzie nam asystował obok mojego biurka.
Nie.
Nie patrzcie na czat, bo tam, to tam piszą bzdury, jeszcze z błędami ortograficznymi. Tak. Ktoś zbano-, po prostu YouTube zbanował mój kanał, bo ktoś, jestem niepełnoletni, a ktoś napisał w komentarzu przekleństwo. I po prostu w, za komentarze dostałem bana. No i to, że, te, że pamiętam akurat moje hasło do tego konta, no to je odzyskałem. Ale mus-, musiałem zmienić nazwę kanału, musiałem zmienić awatar, usunęli mi wszystkie filmy i subskrypcje, łapki w górę i wszystko, więc zaczynam od nowa. Więc jeżeli wbijecie tutaj dwie łapki w górę pod tym filmem i yy, wpiszecie hashtag Minecraft, napiszecie hashtag Minecraft w komentarzach, będzie to oznaka dla mnie, że, że, że mam nagrywać więcej z tej gry.
Będzie
Więc jeżeli chcecie, to, yy, te, to piszcie hashtag Minecraft. Yy, ja wam napiszę na czacie hashtag Minecraft. Tak macie napisać, tak jak jest tutaj na czacie. Wtedy dostaniecie serduszko i yy, dostaniecie serduszko? Przypnę serduszko wam. Więc zostawcie sobie dwie łapki w górę, zostawcie subs-, subskrypcję yy, również.
Bungel.
Yy, tak jak mówiłem, napiszecie jeszcze hashtag Minecraft, a dostaniecie jeszcze serduszko dodatkowo. No i chyba w tym odcinku to by, to by było na tyle. Wituś, pożegnaj się.
Papa?
Tak. Pa, pa.
Papa. Pan Pan Dziurka was żegna.
Buziu. Tak.
Na.
Hashtag Minecraft.